Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam moca pod tytułem Przygoda na safarii. Zanim jeszcze zaczniemy, chciałbym zaprosić Was na serwer Discord, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Moc przedstawia fragment obozu na safarii. W dalszej części widzimy małe lwiątko pijące wodę z wodopoju. Dodatkowo za niewielkim wzniesieniem można zobaczyć jedną z uczestniczek wyprawy robiącą zdjęcie zwierzęciu. Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tym mocu. Wpadajcie też na serwer Discord, a ja już się z wami żegnam. Siema!